Po okresie spokoju na odległej planecie Valoria, Questar i jego rodacy muszą znów stanąć do boju.
After years of peaceful existence on the distant planet Valoria, Questar and his people were forced into battle. The power of their step crystal ripped a hole in the fabric of time, sending them back to prehistoric Earth.
Będący w ich posiadaniu magiczny kryształ przenosi Valorianów w czasy prehistoryczne. Nie wiedzą jednak, że zły władca Krulos planuje spisek mający na celu zawładnięcie magicznym kryształem.
Unaware that at the same moment the evil Emperor Krulos was plotting to capture the step crystal with his own grotesque Grulan forces.
I tak w nieznanej krainie przed tysiącami lat przy udziale dinozaurów rozpoczyna się fascynująca bitwa.
And so the battle continues in a new place and time with Dino Riders.
Poskramiacze dinozaurów. Toro, Toro, Torosaurus.
Easy now.
Spokojnie, spokojnie.
Easy, Styracosaurus. Just a few more feet and your stable walls will be in place.
Jeszcze trochę i ściana stanie na miejscu.
Hey, Questar!
Pomogę wam.
Let me give you a hand!
Lad! Lad, no!
Chłopcze, nie rób tego.
Oh. Is everyone all right?
Nikomu nic się nie stało?
No injuries, sir!
Wszyscy cali i zdrowi, Questarze.
I guess I pulled too hard, huh?
Zepsułem wam pracę, co?
Lad, why don't you go to the North Training Field?
Chłopcze, zgłoś się do Gunnera.
Gunner's working the Torosaurus class, and I think they're short a man.
Właśnie prowadzi zajęcia z torozaurusami.
Yes, sir, I'm on my way.
Już tam jadę.
Hey, Gunner!
Gunnerze, Questar powiedział, że mogę u ciebie poćwiczyć.
Questar said I could practice with you. Is it okay?
Dobrze?
Yeah, sure. Tag's riding solo.
Oczywiście.
You can crew with him.
Tex jedzie sam, więc przyłącz się do niego.
Great, thanks. Now I can show 'em what I can do.
Teraz im pokażę, co potrafię.
You mean what we can do.
Chciałeś powiedzieć, co my potrafimy.
This is a team effort, lad.
To praca zespołowa, chłopcze.
Okay, listen up, men.
Słuchajcie, chłopcy, Torosaurus jest tak uzbrojony, że nie znajdzie sobie równych na polu bitwy.
Your Torosaurus is packed with enough firepower to wipe out anything you'll encounter on the battlefield.
Musicie jednak umieć nim kierować.
If you know how to use it properly.
Tego właśnie chciałbym was nauczyć.
That's what we're here to learn. Drill one. Nova, Boulder, you're first.
Boulder, Nowa, jesteście pierwsi.
Tag and Lad, you're on deck.
Niszczymy pojedyncze cele.
Engage individual targets. Very good.
Bardzo dobrze. A teraz lasery.
Now, laser barrage. Good work, man.
Świetnie.
You've been paying attention. All right, now Tag and Lad.
Teraz jeszcze to.
Okay, lad, it's the switch on your left.
Dźwignia znajduje się na lewo.
I know, Tag.
Wiem.
Just let me show you.
Zobaczysz, co potrafię.
Engage individual targets.
Uwaga, niszczymy pojedyncze cele.
Not bad.
Nieźle.
Okay, now for the heavy artillery.
A teraz ciężka artyleria.
Lad, did you flip off the safety catch?
Pamiętałeś o bezpieczniku?
I guess I forgot to.
Ojej, zupełnie zapomniałem.
We've got to work together.
Widzisz, musimy działać wspólnie.
It's what this exercise is all about.
W tym celu właśnie ćwiczymy.
Okay, lesson 2. Field maneuvers.
A teraz ćwiczenia w polu.
3 against 1.
Wasza trójka atakuje mnie.
The three of you against one of me.
Zobaczymy, ile jesteście warci.
Let's see how good you really are.
I've got him now. Charge!
Do ataku!
Whoa. What happened?
Co się stało?
It takes two of us to handle this thing, lad.
Powiedziałem, że działamy wspólnie, a nie w pojedynkę.
We've got to get together.
Well, we almost had him.
Prawie nam się udało.
Nice work, man.
Nieźle, chłopcy.
Now, let's try it again.
Spróbujmy jeszcze raz.
I have a better idea, Dino Riders.
Mam lepszy pomysł, poskramiacze.
This time, let's do it for real.
Spróbujemy prawdziwej walki.
My Triceratops versus your Torosaurus.
Zobaczymy, ile warte są wasze torozaurusy.
I'll give you a chance.
Dam ci szansę.
I'll sit this one out.
Nie będę brał udziału w tej walce.
<laughs> Questor, Rulon alert.
Questarze zaatakowali nas ludzie Królosa.
We're under attack. Reinforcements needed urgently.
Przyślij wsparcie natychmiast.
We're on our way, Gunner. Try to hold them. We have to arm up.
Postaraj się ich zatrzymać. Musimy się uzbroić. To może potrwać chwilę.
Rulon alert. Arm up and move out.
Przyjedziemy tak szybko, jak to możliwe.
Gunner, hold off those Rulons as long as possible. It'll take us a while.
And right now, it's us against them.
Wobec tego sami musimy dać sobie radę. Dobrze, chłopcy.
All right, everybody. Just remember what I taught you.
Pamiętajcie, czego was uczyłem.
You haven't a chance, Dino Rider!
Nie masz szansy, poskramiaczu.
No!
Nie.
The brain box!
Tylko nie hełm.
We take no
Nie bierzemy jeńców.
I never liked prisons
Ani mi w głowie zostać jeńcem.
Now's my chance to show what I can do.
Teraz szanse są równe.
Hard left.
Skręć w lewo.
Lad!
Gunner, coś się zepsuło, nie mogę uruchomić lasera.
Hang on, lad.
Trzymaj się, chłopcze, już do ciebie jadę.
You set 'em up and I knock 'em down.
To się nazywa praca w zespole.
That's what I call teamwork. <laughs> That's how we win a battle.
W ten sposób wygramy bitwę.
Our battle is just beginning.
To zaledwie początek.
A battle between you and me.
Teraz zmierzymy się my dwaj.
Prepare to meet your ancestors, Dino Rider.
Zobaczymy, czyj rumak lepszy, twój czy mój.
First, though, your Torosaurus shall meet my Tyrannosaurus Rex.
Królos wam pokaże, jak się walczy z poskramiaczem.
Out of my way, you wretches! Let Krulos show you how to squash a Dino Rider! Face it, Dino Rider!
Nie ma żadnych szans ze mną.
You haven't a chance!
Give me cover and fire, all of you!
Dajcie mi osłonę ogniową.
I don't know what's wrong with my lasers.
Nie wiem, co się dzieje z moimi laserami.
He who takes on Krulos takes on the conqueror of the galaxy!
Ja, Królos, będę panem tej galaktyki.
And he who takes on one Dino Rider takes on all Dino Riders!
Nikt mi się nie oprze.
I'm pleased to see you're still hanging tough, Gunner.
Cieszę się, że dzielnie trwasz na stanowisku.
Nothing like a few Rulons to make our day, Questar.
Drobnostka, to tylko kilku rulonów.
Glad you could make it to the party. Now, big fella, pull back.
No, wielkoludzie, wycofaj się.
Wait! Wait!
Poczekaj.
I'll settle this later, Dino Riders!
Ja tu jeszcze wrócę.
You can bet on it!
Możecie być pewni.
Well, you guys got here just in time.
Przybyliście w samą porę.
It looks as though your students learn fast.
Twoi uczniowie szybko się uczą.
All of you, you did a great job.
Odnieśliście wspaniałe zwycięstwo.
Yeah, everyone did a great job but me.
Wszyscy dobrze się spisali, tylko nie ja.
I'll bet I could have taken on that dumb Krulos if my main lasers hadn't jammed.
Gdyby się nie zacięło działko laserowe, pokazałbym temu Krulosowi.
All right, Dino Riders, back to camp.
No poskramiacze, wracamy do obozu.
I know one thing. If I'm ever gonna be a hero, I'm gonna have to do it myself.
Jeśli kiedykolwiek zostanę bohaterem, dokonam tego zupełnie sam.
Come on, buddy, we'll show 'em we're as brave as the rest of the Dino Riders.
Chodź, kolego, pokażemy, że i my jesteśmy odważni.
Once again, I have been betrayed by my underlings.
Jeszcze raz zostałem zdradzony.
No, not a traitor.
Nie chodzi mi o zdrajcę.
I know how to deal with traitors.
Wiem, jak należy z takimi postępować.
This is something much worse.
Ja zostałem zdradzony przez nieudolność swoich podwładnych.
I am betrayed by the constant incompetence of my underlings. Here, I am the greatest warrior of all time, surrounded by the dregs of the universe.
Jestem największym wojownikiem wszystkich czasów. I mimo waszej nieudolności zniszczę poskramiaczy.
But a great leader triumphs in spite of difficulties. And in spite of you, I shall destroy the Dino Riders.
Muszę poczekać tylko na właściwy moment, kiedy będą najsłabsi, a wtedy rozprawię się z nimi raz na zawsze.
I have only to wait for the right moment, when they are at their weakest. Then I will crush them once and for all! To your posts, all of you!
Teraz zajmijcie stanowiska i czekajcie na mój rozkaz.
Await my command! You shall not fail me again.
Tym razem nie możecie mnie zawieść.
Hey, has anybody seen Lad?
Czy ktoś widział chłopca?
I haven't, but he's usually somewhere around here.
Nie, ale zwykle się tu kręci.
Believe it or not, I've looked everywhere.
Szukałem go wszędzie.
No, I'm not gonna answer him.
Nie wrócę, dopóki nie udowodnię, że jestem także bohaterem.
And I'm not going back until I can prove that I'm a hero too. That's something I have to do myself.
Dokonam tego bez niczyjej pomocy.
Strange, I sense Lad's presence, but I get no response.
To dziwne, wyczuwam jego obecność, ale nie mam od niego odpowiedzi.
Could he be injured or lost?
Może jest ranny albo gdzieś się zabłąkał?
Attention all troops. Mount up for massive search party.
Uwaga, wszystkie oddziały, zaginął chłopiec.
Dino Rider Lad is missing.
Ogłaszam akcję poszukiwawczą.
I'll cover on my Quetzalcoatlus.
Wyruszam na poszukiwania.
Gunner and I'll head out on the Torosaurus.
Mój pterozaurus i ja również.
Great Krulos, your moment may be at hand.
Wielki Krulosie, twój moment nadchodzi.
The Dino Rider base is at half strength.
Poskramiacze nie spodziewają się niczego.
<laughs> This time I can feel it.
Tym razem zwycięstwo będzie należeć do mnie.
Victory will be mine. Rulons, to your mount!
Rulonowie, na stanowiska.
What's that?
A to co?
Finally, a chance to be a hero.
Nareszcie okazja, aby zostać bohaterem.
Hold on, guys. I'll get you out in no time.
Poczekajcie, zaraz tam będę.
Direct hit!
Oh, great. Now I've made it worse.
Jesteście śliczne, nie bójcie się.
I guess I better call for help.
Zaraz wezwę pomoc.
All right. Got you covered, little buddy.
W porządku.
Tag and I are on the way.
Jedziemy do ciebie.
Questar, we found Lad.
Questarze, znaleźliśmy chłopca.
He's okay.
Jedziemy go ratować.
Gunner and I are going in for a rescue. Ah, good work, Tag. Bring him home.
Dobra robota, tak. Sprowadźcie go do domu.
All troops, return to camp.
Wszystkie oddziały powrócić do obozu.
Lad, half the camp's been out looking for you.
Szukaliśmy cię wszędzie. Co się stało?
What's up?
There's a herd of Torosaurus trapped on the ledge behind that pile of rock.
Na urwisku znajduje się statko młodych torozaurusów.
I tried to help, but...
Chciałem im pomóc.
Let's try again.
Spróbujmy pomóc im wspólnie.
Hey, great!
Wspaniale.
What's wrong with him?
It's her, lad.
Ale co się z nim dzieje? Jest naprawdę zdenerwowany.
Listen, she's really upset.
And there's why.
Już wiem dlaczego.
Poor guy must have gotten shoved off the edge.
Nie martw się, mały.
Don't worry, fella. We'll get you back to your mom.
Zaniosę cię do mamusi.
Good work, Tag.
Dobra robota.
I believe this is yours.
To chyba twoje.
Lad, mission accomplished.
Chłopcze, nasza akcja skończona.
Rulons! The final victory is within our grasp!
Rulonowie, ostateczne zwycięstwo już niedaleko.
Let the attack begin!
Do ataku!
What is it, Mind's Eye?
O co chodzi, dziadku?
I sense danger.
Wyczuwam niebezpieczeństwo.
Danger? To Lad?
Czy chłopcu coś grozi?
Not just to Lad, to us all.
W tej chwili nam wszystkim zagraża niebezpieczeństwo.
The base is under attack.
Oni szykują się do ataku.
Yeah, trust Krulos to know when to strike.
Królos wiedział, kiedy uderzyć.
The Rulons must have seen our search parties leaving the base.
Zobaczył, że grupy poszukiwawcze opuszczają obóz.
Oh, this is my fault.
To moja wina.
The troops are out looking for me.
Nie rób sobie wyrzutów, chłopcze.
Well, don't be too hard on yourself, lad.
Tu chodzi o was wszystkich.
We're all in this together.
I've got to get back to base.
Chyba Gunner ma rację.
I've got to help the others.
Pomogę im.
Dino Riders, this is a red alert.
Poskramiacze, ogłaszam alarm.
The Rulons have caught us at a bad moment.
Rulonowie idą do ataku.
Every available Dino Rider, mount your dinosaurs.
Dosiadajcie dinozaurów i stańcie do walki.
We are under attack. We are under attack.
Destroy that young Dino Rider!
Zniszczyć tego poskramiacza.
Those pteranodons may be bigger than you, but let's see 'em do this!
Nie pozwól im tego zrobić.
Lad, what's that commotion?
Co się dzieje, chłopcze?
Are you okay, kid?
Wszystko dobrze?
I'm fantastic!
Wspaniale, fantastycznie.
Fantastic!
Destroy them all!
Zniszczyć ich wszystkich, nie darować nikomu.
Everyone!
Be careful, men. Don't harm any of the Rulon dinosaurs.
Uważajcie, chłopcy, nie zróbcie krzywdy dinozaurom.
I know that's not gonna be easy.
Wiem, że to nie będzie łatwe. Bić poskramiaczy!
Your toys won't even slow us down!
Co znaczą te wasze pukawki?
Doesn't anything stop those Triceratops?
Oni są niebezpieczni.
Youngstar, behind you!
Youngstarze, spójrz za siebie.
Questar! With only half your troops, you don't stand a chance!
Questarze, z połową swojego wojska nie masz żadnej szansy.
<laughs> Against our Triceratops, the Dino Riders are doomed!
Wasze dinozaury to nie przeciwnik dla nas. Za chwilę padniecie na kolana.
Within minutes, they will be forced to surrender!
Magiczny kryształ będzie mój.
The step crystal will be mine!
Looks like the Rulons are winning.
Wygląda na to, że Rulonowie zwyciężają.
We've won! The camp is ours!
Wygraliśmy. Obóz jest nasz.
All that remains is claiming the space-time energy projector!
Brakuje mi tylko wyrzutni czasowo-przestrzennej.
Turret, we must stop Krulos from getting the step, no matter what the cost.
Musimy zatrzymać Krulosa za wszelką cenę.
If you want the step, Krulos, you'll have to go
Jeśli chcesz kryształu, musisz nas pokonać.
Most happy to oblige, Questar!
Zrobię to z przyjemnością.
<laughs>
Gunner!
Gunner, spójrz za siebie.
Tag! Look behind you!
I couldn't stop them.
Już ich nie zatrzymam.
They wanted to help.
Idę do ataku.
That's what I call teamwork!
To te, które uratowałem.
There are too many of them!
Uwaga, oni mają przewagę.
Uciekajmy.
Return to the... Retreat while we still can!
Uciekajmy.
Hit 'em hard and hit 'em fast while they're still on guard.
I co powiesz teraz?
Now, turret!
Retreat!
Uciekajmy.
You haven't seen the last of us, Dino Riders!
Jeszcze się zobaczymy.
We'll be back!
Jeszcze tu wrócimy.
Yeah, Krulos, I guess we can count on it.
Co do tego nie mam wątpliwości.
That Torosaurus herd made a great bunch of soldiers.
Ta gromadka torozaurusów to nieźli wojownicy, ale teraz chyba wrócą do siebie i pozostaną cywilami.
But I guess they'd rather go back to the wilds and stay civilians.
Nie wszystkie, Gunnerze.
Here you go, fella.
Well, lad, how's it feel to be a hero?
No chłopcze, jesteś bohaterem.
Huh?
Co?
That Mother Torosaurus brought her herd here because you rescued them.
Matka przeprowadziła stado torozaurusów, ponieważ ty je uratowałeś.
But I didn't rescue him. Gunner and Tag did all the work.
To Gunner i tak je uratowali.
We did it together, lad.
Uratowaliśmy je wspólnie.
We're a team.
Przecież działamy razem.
That is our strength.
To nasza siła.
Krulos has a great weakness.
Słabością Krulosa jest to, że myśli tylko o sobie.
He only thinks of himself.
Yeah, and the next time Krulos comes around, I'm gonna...
Następnym razem, kiedy zjawi się Krulos, to ja mu...
<laughs> We are really gonna get him.
to my mu pokażemy. Wersja polska Are Studio Wideo. Gdynia, ulica Północna 9A.